Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję.
Status report? The last few months on Okinawa have taken their toll. Morale is low. It's the rain, sir. And the mud. Tanks are getting bogged down. Supplies aren't getting through. We can't even get the wounded out. Yes, sir. Understood. I'll tell the men. We're moving out.
What's the skinny?
Major Gordon's ordered another attack on the enemy stronghold beyond this ridge.
Any word on supplies?
They're coming.
When?
Just get up the hill, Polonsky.
Cześć, z tej strony TypowyGraczPo trzydziestce, oto kolejny materiał z cyklu Przypomnijmy sobie o Call of Duty World at War w wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Słuchajcie, jesteśmy na Okinawie, kwiecień czterdziesty piąty rok.
Got heavily fortified M C Spread out.
Naszym zadaniem jest wyczyszczenie linii obrony, najprawdopodobniej na linii Shuri. Shuri Line to była linia obrony umocnienia japońskie na południowym krańcu wyspy Okinawie. Słuchajcie, lecą już w naszą stronę granaty. Może się troszkę odsuńmy, jak zapewne pamiętacie. Mam z nimi dosyć spory problem w tej grze. Potraktujmy ich naszym miotaczem płomieni, który jest nie bez powodu nam, e, od samego początku przekazany. Są to ostatnie podrygi amerykańskie na Pacyfiku. Bitwa o Okinawę jest ostatnim zbrojnym starciem pomiędzy tymi armiami, czyli Cesarstwem Japońskim a Stanami Zjednoczonymi. Czekajcie, bo z tej strony do nas strzelają. Kryją się za tymi starymi ruinami, można powiedzieć, jakichś dawnych budynków. Chyba nam się udaje ich przebić. Przepychamy ich w swoją, na swoje pozycje obronne. Słuchajcie, nie było mnie jakiś czas. Ojej, granacik. Nie było mnie jakiś czas z tego względu, że był to okres świąteczny. Chciałem po prostu odświeżyć sobie głowę i nie zajmować się kompletnie niczym, co jest związane czy to z YouTube'em, czy po prostu nawet ze swoją pracą zawodową. Bardzo potrzebowałem takiego odpoczynku wraz z rodziną, na spokojnie.
mieć czas na pewne przemyślenia, spotkanie się z własną, dalszą rodziną, co jest, uważam, że bardzo ważne w życiu człowieka. Jak to kiedyś ktoś śpiewał, najgorzej to samotnym być. Ale może nie rozmawiajmy na temat takich smutnych tematów, przejdźmy do gry, przejdźmy do kampanii amerykańskiej. Są to ostatnie dwie misje amerykańskie w tej grze. W tym odcinku przedstawię wam pierwszą z nich. Zapytacie, dlaczego nie zrobiłem obu misji w jednym materiale? To jest bardzo proste. czterdzieści minut oglądania. Myślę, że to nie jest zbyt ciekawe dla oka. Poczekajcie, bo wali w naszą stronę ten karabin maszynowy usadowiony na skale. Samobójcze ataki japońskich żołnierzy będą się z każdym momentem nasilały. Nieprzyjemna śmierć. Wbrew wszelakim opiniom, wojna na Pacyfiku była naprawdę przerażającym konfliktem ze względu na chory opór japońskich żołnierzy w imię cesarza. Myślę, że nawet najbardziej zawzięci esesmani tak nie walczyli jak właśnie japońscy żołnierze na froncie. Podoba mi się moc tego lekkiego karabinu maszynowego, jednakże jego odrzut, a także brak celności rzeczywiście daje się we znaki. Słuchajcie, siedzą tutaj za wodospadem. Poczęstujmy ich granatem. Niestety sam oberwałem granatem. Znowu to samo, to jest przekleństwo moje w tej grze. Czemu tak jest, nie mam pojęcia naprawdę. Cieszę się, że powoli to się kończy. Z okrętów jest, jak widzicie, prowadzony ostrzał cały czas tej wyspy. Ona jest w zasadzie otoczona. Japończycy, japoński garnizon znikąd nie dostaje już pomocy.
Co ciekawe, bitwa o Okinawę prawdopodobnie miała się w ogóle nie odbyć, jednakże decyzja jednego z generałów w głównym sztabie wojsk Pacyfiku Stanów Zjednoczonych, to on, to jego decyzja została przypieczętowana. Pierwotnym planem Amerykanów było lądowanie na Tajwanie, który znajduje się na południe od Okinawy. Jest to zdecydowanie większa wyspa niż omawiana tutaj Okinawa. Jednakże problem w tym był, iż na Okinawie, na, przepraszam, na Tajwanie stacjonowało prawie pół miliona japońskich żołnierzy, natomiast na Okinawie parę razy mniej. Teraz dokładnej liczby wam nie podam, nie pamiętam po prostu. Taki desant na Tajwan dla Amerykanów mógłby zdecydowanie wydłużyć wojnę, a także e, narazić e, Amerykanów na potężne koszty. Słuchajcie, coś tu widzę. Podejdźmy. Tak jest. To już moja druga karta śmierci. Jeden z użytkowników, któremu bardzo serdecznie dziękuję, wytłumaczył mi to w komentarzach, o co chodzi ze znajdźkami. Tak kojarzyłem, że te znajdźki są w tej grze. Pamiętałem z wersji pecetowej, jednakże tak jak widzieliście na wszystkich materiałach, nie skupiałem się kompletnie na odnajdywaniu ich. Takie znajdźki bądź ukryte miejsca, które warto odwiedzać, powiedzmy na jakichś mapach, to zazwyczaj mi się kojarzą z serią Assassin's Creed, oczywiście z tymi nowszymi częściami, a także z Wiedźminem. Okej, zdetonujmy ten bunkier. Szkoda, że nie ma tutaj takie, takiego, takiej możliwości destrukcji, tak jak powiedzmy było to w Battlefieldzie Bad Company, w pierwszym Bad Company. Pamiętam, jak to dobrze zostało zrobione, ile godzin spędziłem właśnie w Bad Company, w Bad Company dwa, niszcząc po prostu całe otoczenie wokół. Sprawiało to oczywiście dużo frajdy. Kończy nam się amunicja, będziemy musieli zmienić na jakąś inną broń. Wracając do tematu lądowania Amerykanów na Tajwanie, możliwym oczywiście lądowaniu, Nie zostało ono jednak, nie doszło one do skutku ze względu właśnie na wydłużającą się wojnę, troszeczkę podupadłe społeczeństwo, morale żołnierzy, więc chciano tak naprawdę Japończyków będących na Tajwanie oraz Japończyków znajdujących się na wyspach macierzystych po prostu oddzielić. A jedną z tych opcji było właśnie zdobycie wyspy Okinawa. Dzięki temu amerykańskie lotnictwo miało zaledwie czterysta pięćset, gdzieś w tych okolicach kilometrów do południowych macierzystych wysp Japonii, co pozwalało bombardować tamtejsze miasta, fabryki. Trzeba też pamiętać, że zabudowa w Japonii w tamtym okresie nie było to, nie były to betonowe budynki, tak jak powiedzmy w Europie, a większość chat była z drewna, więc takie dywanowe naloty Amerykanów sprawiały, że miasta rzeczywiście znikały po takim nalocie. Co do dwóch najważniejszych amerykańskich nalotów, czyli zrzucenia bomb atomowych, porozmawiamy sobie o tym w następnym materiale,
Let's go.
który najprawdopodobniej jutro się pojawi u mnie na kanale. Nie będę niestety nic obiecywał, ponieważ życie jest przewrotne, a sytuacja z dnia na dzień może ulec zmianie. Nie wiem, czy zauważyliście, czy też nie, ale na YouTubie macie możliwość wyświetlenia tego filmu w rozdzielczości cztery K. Pamiętajcie, że to nie jest natywna rozdzielczość cztery K. Jest to, powiedzmy, że troszeczkę zupscalowane, a także do tego formatu sprowadzone z tego też względu, że zauważyłem, że YouTube po prostu konwertując po swojemu materiały Full H D doprowadza je do takiego stanu, że ja mam problem oglądać to na swoim telewizorze cztery K, który i tak ma możliwości troszeczkę podrasowania tego obrazu, ale to też ze względu na częstotliwość odświeżania. Natomiast na moim drugim telewizorze, telewizorze Full H D, no niestety to już tak fajnie nie wygląda. Zdenerwowałem się troszeczkę, ponieważ ilość megabitów, jaka jest stosowana w materiałach, które zgrywam z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, myślę, że jest odpowiednia i optymalna. Na pewno jest wyższa niż w pierwszych moich materiałach i to powiedzmy gdzieś tam półtora raza do dwóch razy większa.
Niestety cały czas mam problemy ze swoim graberem docelowym, czyli Elgato cztery K sześćdziesiąt S plus. Cały czas nie mogę nim nagrywać. Trochę mnie to denerwuje, ponieważ możliwości takiego grabera, a ja bardzo sobie cenię mobilność i wygodę, więc bardzo mi zależy, żeby zgrywać na kartę pamięci, a nie bezpośrednio na dysk twardy komputera. Niestety ten graber dalej u mnie nie chce działać. Mam problemy z dźwiękiem, po prostu tego dźwięku nie wychwytuję różnych opcji, próbuję, aby to naprawić. Odrzućmy granat. Niestety nie udaje się cały czas. Jestem w mailowym kontakcie z firmą Elgato i najprawdopodobniej dojdzie do tego, że sprzęt zostanie wymieniony, o ile jeszcze gwarancja go obejmuje. Mam nadzieję, że obejmuje, ponieważ sprzęt wyszedł dwa lata temu, więc może się uda. Zależałoby mi bardzo na tym, ponieważ jednak ten graber naprawdę ma spore możliwości i tak jak zgrywałem sobie materiały bez dźwięku na kartę pamięci przy różnych opcji, opcjach ustawień, no jest on dosyć potężną maszyną, bez, kompletnie bez użycia komputera można to robić. Także mam nadzieję, że już niedługo będę mógł się wam pochwalić właśnie. Oj, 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 troszeczkę gorąco się zrobiło. Okej, zobaczcie, jak stoją w rządku. Miotacz płomieni w tej lokalizacji jest naprawdę świetną bronią. Polecam wam wszystkim osobom, które chciałyby przejść tą grę. Nie zapomnijcie o swoim miotaczu ognia właśnie tutaj. Sieje spustoszenie. Bardzo dziękuję nowym użytkownikom, którzy pojawili się na kanale. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że wam się podobają materiały nagrywane na moim kanale. Pamiętajcie, robię wszystko, żeby te materiały były lepsze oraz żeby w miarę możliwości często pojawiały się. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, ponieważ zaraz po Call of Duty World at War pojawi się naprawdę zacny tytuł na moim kanale. Odejdziemy od serii Call of Duty, przynajmniej na chwilę. Ale co to będzie za tytuł, to do końca nikt nie będzie niestety wiedział, ponieważ dopiero przy premierze dowiecie się, o co mi chodzi. A myślę, że jest to fajna gratka dla miłośników gier o tematyce drugiej wojny światowej. Gra z roku przybliżonego do Call of Duty World at War.
Sama przyjemność chodzenia z tym miotaczem po tych bunkrach. To stąd do nas strzelali. Tak patrzyłem cały czas na tą baterię dział. Niewyobrażalne jest dla mnie to, jak Japończycy na tych wszystkich wyspach, które zajmowali, stworzyli właśnie taką sieć, sieć umocnień podziemnych, chociażby tych tuneli. Słuchajcie, ile to pracy trzeba włożyć. Zapewne wykorzystywali do tego niewolników. Japończycy też słynęli z brutalności, bezwzględności, jeśli chodzi o pojmanych ludzi podczas wojny. Tania siła robocza jak najbardziej pochodziła czy to z Korei, czy z innych podbitych ziem. Nienawiść Japończyków do Chińczyków, a także i Amerykanów robiła swoje. Słuchajcie, ten odcinek się kończy. Porozmawiamy sobie o kolejnych perypetiach na Pacyfiku w następnym materiale. Ja wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia.
Damn hole and start dealing.
Cześć.
Miller! Get over here! Hold on, kid. We're gonna get you out of here. Help me get him on the truck.
We're moving out.
One, two, three.
You leaving?
Push ahead and take Shuri Castle.
But we're running on empty here.
You'll have a supply drop in the morning.
It's not bad, okay?
Tomorrow? How the hell are we supposed to hold out till tomorrow?
Look at me. It's not bad.
This is bullshit. You hear this, Sarge? We ain't getting shit till tomorrow morning.
Intel says Shuri Castle is mostly deserted. Look on the bright side. After this, you boys will probably get relieved and be on the move.
Yeah? That's what we thought after Peleliu.